You, you, you. California dreaming about you.
Czołem, pokażę Wam, jak włączyć <clears throat> blokadę tylnych drzwi Suzuki S X cztery. Otwieramy sobie i tu mamy taki cypelek, jest naklejeczka. Drzwi będą otwierane tylko z zewnętrznej strony. Przesuwamy cypelek na dół, hop. Włazimy do środka. O kur... nie wyjdę teraz. Ojej, ojej, ojej. O. Przesuniemy cypelek do góry, hop, zamykamy i otwieramy. W dół cypelek, zamykamy i nie wyjdziemy. Tak, tylko chciałem wam pokazać, jakby ktoś nie wiedział, no to już wie. Dzięki, pozdrowienia.